dwadzieścia tysięcy domów bez prądu, zniszczone dachy, powalone drzewa. To efekt nocnej wichury na Dolnym Śląsku. O pogodzie porozmawiamy dziś w Rozmowie Faktów. Marcin Brodowski, dobry wieczór. A moimi gośćmi są dziś pani Teresa Zawiślak z Instytutu Meteorologii i Gospodarki Wodnej we Wrocławiu i pan Robert Korzeniowski, kierownik Wydziału Zarządzania Kryzysowego Dolnośląskiego Urzędu Wojewódzkiego. Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Proszę powiedzieć, z czym mieliśmy do czynienia ubiegłej nocy?
Wczoraj nad północną częścią Wysp Brytyjskich zalegał bardzo głęboki niż, który w nocy przemieścił się nad Morze Północne i dzisiaj przesuwa się dalej nad Skandynawię. I właśnie z tym ośrodkiem niżowym związany był front atmosferyczny. Dotarł on nad Polskę Zachodnią, nad Dolny Śląsk po północy i właśnie w strefie tego frontu w drugiej połowie nocy zanotowano najsilniejsze prędkości wiatru. Była to bardzo duża prędkość średnia w granicach czterdziestu pięciu do pięćdziesięciu kilometrów na godzinę i bardzo silne porywy wiatru, te, które zostały zanotowane przez naszą sieć obserwacyjno-pomiarową, osiągały około osiemdziesięciu do osiemdziesięciu pięciu kilometrów na godzinę, ale to wcale nie znaczy, że lokalnie prędkość tego wiatru nie była większa.
No właśnie, wiatr wiał z dużą siłą. Jakie są straty?
No, rano mieliśmy około dwudziestu tysięcy odbiorców bez prądu. Były to głównie straty właśnie w liniach energetycznych, w uszkodzeniach linii energetycznych. Pojawiały się również sygnały o uszkodzonych dachach domów czy też innych budynków gospodarczych. Jednak nie było to jak gdyby z powiatów sygnałów, żeby gdzieś naprawdę doszło do jakiegoś tam dużego, dużego zniszczenia, dużego kataklizmu.
No właśnie teraz oglądamy zdjęcia zrobione dzisiaj przez nasze ekipy w okolicach Jeleniej Góry. No widać, że siła tego wiatru rzeczywiście była spora, skoro no potrafiło zabrać cały dach z budynku.
Zgadza się, no, takie, takie, takie jednostkowe sygnały do nas dochodziły. Jednak no, nie mieliśmy na przykład do czynienia z czymś takim, jak mieliśmy w tamtym roku na przykład w Legnicy, prawda, gdzie, gdzie ten wymiar jak gdyby zniszczeń był, był ogromny.
Proszę powiedzieć, jak długo usuwanie tych szkód na Dolnym Śląsku może potrwać?
O ile rano mówiliśmy o, na godzinę szóstą rano, że było to dwadzieścia tysięcy odbiorców, o tyle o godzinie dwunastej było to już osiem tysięcy odbiorców. Ostatni meldunek, który otrzymaliśmy z energetyki na godzinę piętnastą, yy, podawał dane, że około tysiąc pięćset odbiorców pozostaje bez prądu i energetyka podaje, że najprawdopodobniej do dzisiejszego wieczoru wszystkie te usterki zostaną usunięte.
Oczywiście to uda się zrobić, jeśli pogoda będzie dobra. Właśnie jaka jest prognoza pogody, bo jeszcze rano mówiło się, że ten wiatr może na Dolnym Śląsku no jeszcze mocno wiać.
Tak, wydając wczoraj w południe ostrzeżenie meteorologiczne, właśnie przewidujące wzrost prędkości wiatru, Wyglądało, że dzisiaj wiatr jeszcze się będzie utrzymywał, ponieważ ten niż powędrował bardziej na północ. Dolny Śląsk położony na południu Polski znalazł się w takiej strefie już mniejszego gradientu barycznego, czyli tej różnicy ciśnień, która jest jednym z motorów występowania silnego wiatru, i stopniowo on już słabnie i będzie dalej słabł.
Ale gdyby takie porywy wiatru jeszcze się pojawiły, jak zabezpieczyć swoje mienie, jak zabezpieczyć siebie, żeby nic się nie stało e, złego?
Znaczy tutaj przede wszystkim zabezpieczenie wszystkich przedmiotów, które są luźne i to jest podstawa. Ludzie bardzo często o tym zapominają, że nawet na podwórku pozostawione są różne rzeczy, takie jak ławeczki niezabezpieczone, nieprzytwierdzone, huśtawki. Przy dużym wietrze to wszystko stwarza potencjalne niebezpieczeństwo i takie przedmioty, jeżeli jest ostrzeżenie o silnym wietrze, należy zabezpieczyć.
Mówił pan o tym, że w, wspominał pan te wydarzenia w Legnicy, kiedy różnica temperatur spowodowała, że ten wiatr był bardzo duży. Tam wtedy był no potężny huragan, który zniszczył maksymalnie park miejski. A czy taki wiatr o tej porze roku, jesienią, jest jakąś anomalią?
Nie, jesień to jest właśnie ta pora roku, ta, ta część roku, w zasadzie nie tylko jesień, ale także i okres zimowy, gdzie występują bardzo sprzyjające warunki do rozwoju takich głębokich ośrodków niżowych, bo to one generują te silne wiatry na dużym obszarze, bo w okresie letnim mamy bardzo silne porywy wiatru, ale związane z tymi silnymi chmurami konwekcyjnymi, kumulonimbusami. Tego typu zjawiska mają troszeczkę inny zasięg, a w tym okresie jesienno-zimowym, kiedy przez Bałtyk wędrują głębokie ośrodki niżowe, tą klęską wiatru często dotknięta jest cała Polska albo jej przeważający obszar.
Jak szybko jesteście Państwo w stanie wykryć, że takie niebezpieczeństwo się zbliża na Dolny Śląsk? Wiem, że teraz takie ostrzeżenie było. Czy zawsze jesteście Państwo w stanie wychwycić, że coś w pogodzie dzieje się niedobrego i że może dojść do takich silnych wichur?
Staramy się i mm, trzeba przyznać, że dysponujemy już narzędziami, które y, pomaga, ułatwiają nam i coraz częściej jesteśmy w stanie wydać ostrzeżenie z kilkunastogodzinnym wyprzedzeniem czasowym. Z tym, że no, pogoda nie da się wpisać w sztywne ramy, nie da się wszystko zapisać równaniami, ustalić stałych algorytmów. I zawsze trzeba się liczyć z tym, że prognoza jest tylko takim najbardziej prawdopodobnym scenariuszem wydarzeń i mogą być pewne odchylenia, tak jak no, dzisiaj przewidywaliśmy na dzień, że ten wiatr będzie silniejszy dłużej, on osłabł troszeczkę szybciej, bardzo dobrze. No, mam nadzieję, że w drugą stronę te niedogodności prognoz będą występowały sporadycznie, ale też nie da się tego wykluczyć. Także korzystając z takiej informacji, zawsze trzeba mieć świadomość, że jest to prognoza, która ze swojej nazwy jest już obarczona no, dużą dozą niepewności.
Ale tak jak mówię, te możliwości służb prognostycznych, jeżeli chodzi o prognozowanie pogody, w tej chwili już są coraz większe i my staramy się z tego jak najlepiej korzystać.
Co się dzieje w momencie, kiedy państwo, kiedy służby wojewody otrzymują takie ostrzeżenie od służb I M G W, że coś złego może się wydarzyć? Czy to stawia was na jakieś równe nogi, wysyłacie takie powiadomienia dalej, czy też po prostu sami tylko patrzycie na sytuację, jak to się rozwija?
Nie, absolutnie nie, nie zatrzymujemy tej informacji dla siebie. Ta informacja jest przesyłana w dół, czyli w tym momencie do powiatów, do powiatowych centrów zarządzania kryzysowego, a powiatowe centra zarządzania kryzysowego wysyłają je niżej do gmin. Oczywiście gminy,
A co jeśli takie ostrzeżenie przychodzi po godzinie piętnastej, kiedy urzędy te powiatowe nie pracują?
nie ma to, nie ma to najmniejszego znaczenia.
Tak się często tłumaczą potem samorządowcy, że nie wiedzieliśmy, bo przeszło po piętnastej faksem.
Tak, ale nie, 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 nie. Nie ma, nie ma to znaczenia, dlatego że wdrożyliśmy pewne systemy dodatkowe, że oprócz tego, że wysyłamy to powiedzmy drogą faksową czy też mailową, gdzie te centra na poziomie powiatów, one pracują de facto dwadzieścia cztery godziny na dobę, dlatego że w wielu miejscach, jeżeli nie ma centrum, które pracuje dwadzieścia cztery godziny na dobę z ramienia starosty bezpośrednio jako jego pracowników, te zadania przejmuje po godzinie tej powiedzmy szesnastej, przejmuje z reguły Państwowa Straż Pożarna. Dodatkowo mamy system powiadamiania S M S-owego, czyli takie ostrzeżenie, że zostało wydane ostrzeżenie, taki S M S trafia i do pracownika zarządzania kryzysowego na jak gdyby poziomie powiatu i do starosty. Także nie ma możliwości, żeby to ostrzeżenie nie dotarło do, do samego dołu, do gminy i nie zostało dalej przekazane.
Pokazywaliśmy i pokazujemy na tych obrazkach te miejsca poszkodowane. Czy takie osoby poszkodowane, które straciły na przykład dach nad głową dzisiaj, czy w jakiś sposób inny te budynki zostały ich uszkodzone, mogą liczyć też na rządową pomoc, podobną taką, jak miało to miejsce w trakcie powodzi? Czy tutaj skala tych zjawisk jest zupełnie inna?
Znaczy, pomimo tego, że skala jest zupełnie inna, bo mamy, mówimy o zupełnie innej skali zdarzenia, bo mamy do czynienia tutaj z jednostkową jak gdyby sprawą, o tyle taka osoba może liczyć na, na pomoc i może się zwrócić o taką pomoc społeczną. I takie przypadki po prostu są rozważane, wiadomo, indywidualnie w tym momencie.
Do naszej redakcji po czternastej przyszło kolejne ostrzeżenie, e, tym razem hydrologiczne. To ostrzeżenie mam teraz e, tutaj przed sobą. Czego możemy się spodziewać?
W ciągu najbliższej nocy nasuwał się będzie nad Polskę kolejny front ciepły, z którym związane będą opady deszczu. To znaczy, jeżeli chodzi o wysokość tych opadów, miejscami dziesięć do piętnastu milimetrów, to generalnie nie są to bardzo duże opady. No niemniej jednak ze względu na porę roku nie ma już tego pokrycia roślinnego i ze względu na już istniejący stan wód w rzekach, nasze służby hydrologiczne zdecydowały się na wydanie ostrzeżenia hydrologicznego właśnie w związku z planowanym, przewidywanym wzrostem stanu wody.
Rozumiem, to na razie takie bardziej dmuchanie na zimno, tak?
To znaczy mamy kilka rodzajów, kilka poziomów ostrzeżeń i meteorologicznych, i hydrologicznych. I o największym zagrożeniu informują te ostrzeżenia, które mają najwyższy trzeci stopień zagrożenia.
Teraz mamy dwójkę.
Teraz mamy dwójkę, także to oznacza, że miejscami zostaną przekroczone czy osiągnięte stany alarmowe. I to już jest ważna informacja dla lokalnych gospodarzy, jakie obszary przy takich stanach wody ewentualnie mogą być zagrożone, gdzie wystąpią jakieś lokalne podtopienia czy zalania łąk.
Zostawmy wichury, zostawmy powodzie. Nie mogę nie wykorzystać pani obecności tutaj w studiu i nie zapytać się, jaka będzie zima, kiedy spadnie śnieg.
To znaczy do końca listopada na tym naszym synoptycznym polu widzenia zimy nie widać. Oczywiście będą okresy jeszcze bardzo ciepłe. Najbliższy weekend zapowiada się właśnie taką ładną pogodą z dosyć wysokimi jak na tą porę roku temperaturami. Będą też okresy chłodniejsze, ale generalnie takiego ochłodzenia typowego już dla drugiej połowy listopada na razie nie widać. Jaka będzie zima? No, jest bardzo wiele różnych tak zwanych prognoz sezonowych. Chciałam tu powiedzieć, że te prognozy sezonowe, chociaż to się nazywa prognozą, jest zupełnie inna metodyka opracowywania tego typu informacji. To zajmują się tym naukowcy, którzy działają tak jakby obok służb synoptycznych. No tutaj mamy i te prognozy sezonowe europejskie, które raczej zapowiadają taką zimę w granicach normy, ewentualnie taką tylko lekko chłodną. No i znowu prognozy z innych kontynentów, które już parę lat temu też nas straszyły taką bardzo surową zimą, a mieliśmy wtedy jedną z najcieplejszych w serii obserwacyjnej. Także trzeba po prostu się uzbroić w cierpliwość i
Czyli musimy poczekać i po prostu zobaczyć. I być przygotowanym. I jak się służby przygotowują do takiej e, ostrej zimy, jeśli taka się wydarzy na Dolnym Śląsku, ta, która miała miejsce w ubiegłym roku, no była taka dosyć e, no, mocna, mroźna i śnieżna.
Tak, była przede wszystkim śnieżna. W chwili obecnej trwają aktualizacje wszelkiego rodzaju planów, łącznie z planem utrzymania zimowego dróg. Jest przygotowywane też, co jest dla bezdomnych przede wszystkim, aktualizowany jest lista i wykaz noclegowni i jadłodajni. Jak również będą no, w ciągu najbliższych dni, bo jeszcze w tej chwili nie mamy do czynienia ze śniegu, ale mimo wszystko prewencyjnie będzie przypomnienie do starostw odnośnie obowiązku odśnieżania dachów, dróg i utrzymania w odpowiednim stanie chodników i jezdni.
Dziękuję bardzo. Moimi gośćmi dzisiaj byli pani Teresa Zawiślak z I M G W we Wrocławiu i pan Robert, Robert Korzeniowski, kierownik Wojewódzkiego Centrum Zarządzania Kryzysowego. Przypomnę, nadchodzi ciepły weekend i po tym ciepłym weekendzie nastanie poniedziałek i wtedy będzie można zobaczyć kolejną rozmowę faktów. Zapraszam.